Jak ciało do nas mówi i jak rozpoznać te sygnały płynące z ciała? Pierwsza rzecz to jest świadomość ciała, czyli na co dzień sprawdzanie co jakiś czas. Z czasem to wchodzi w nawyk i właściwie to już nie trzeba nic sprawdzać, tylko jesteśmy świadome tego ciała, odczytujemy te sygnały na bieżąco, ale na początku można sobie po prostu co jakiś czas przystanąć, zamknąć oczy, zrobić wdech i wydech i poczuć, co tam się wydarza. Czy mój brzuch jest miękki, wypuszczony? Czy mój splot nie jest zblokowany, ściśnięty? Czy mogę otworzyć klatkę piersiową? Czy mogę poczuć swoje serce, to serce energetyczne? Czy moje ramiona nie są ściśnięte, a są rozluźnione? Czyli pierwsza rzecz to poczuć, czy ciało jest luźne. I czy w ogóle coś wewnątrz czujemy? No bo jeżeli czujemy, to to już jest pierwszy sygnał, że tam coś się wydarza. Gdy zaczynałam takie praktyki, to pamiętam, że na początku było tak, że w którymś momencie łapałam się na tym, że źle się czuję. Czyli czasem nic zewnętrznie się nie wydarzało, tak? Wszystko się pięknie układało. Wszystko było tak, jak ma być, szło zgodnie z planem, nie było większych problemów. A ja w jakimś momencie zaczynałam się źle czuć i to było pierwsze, czuję się źle. Nazywałyśmy to z koleżankami mieleniem. No mieli mnie, coś mieli mnie. I w takim momencie wracałam myślą do chwili przed, zanim poczułam się źle. Co się wydarzyło? Może po prostu usłyszałam coś w telewizji. No już od lat nie mam telewizji, no ale gdzieś coś usłyszałam. Może to była po prostu myśl, która mi przyszła nagle do głowy, tak? Myśl dotycząca przyszłości i czegoś, co się stanie, albo się właśnie nie stanie, albo przeszłości tego, co się wydarzyło, a mogło być inaczej. Czasem to było przypomnienie sobie nierozwiązanego problemu. Czasem po prostu zbliżałam się do jakiegoś miejsca, na przykład takim miejscem dla mnie są galerie handlowe, gdzie ja nauczona odbierać sygnały w ciele energetycznie często czuję innych ludzi i jak jest tego dużo, to po prostu zaczynam się źle czuć. Zwłaszcza jeżeli nieświadomie idę w takie miejsca. I dobrą rzeczą jest Powiązać to, co się wydarza w ciele, z tym, co przed chwilą się wydarzyło. A jeżeli nie umiemy tego zrobić, to tak naprawdę wystarczy to przeżyć. Do tego jest zwykle potrzebna jednak wolna chwila, taka przestrzeń, w której możesz sobie zapalić świeczkę, położyć się. Oczywiście nie jest to konieczne i też początkowo ja robiłam te praktyki uwalniania tego, co w ciele się pojawiło, wieczorami. Po całym dniu kładłam się, przypominałam sobie, jak się czułam, jeżeli już tego nie czułam. I wchodziłam w czucie tej emocji, wychodziłam z głowy, koncentrowałam się na tym i w ten sposób sprzątałam te emocje, które gdzieś w tym ciele się pojawiały. Sprzątałam w sensie, że odblokowywałam to miejsce w ciele, w którym się to odbywa. No, trzeba to zrobić przede wszystkim koncentracją, bardzo głęboką koncentracją. Czyli nieustannym, no głowa nas będzie ściągać, będzie nam rzucać różne tematy, więc głowie dziękujemy, wchodzimy świadomością, koncentracją w to miejsce właśnie, które coś odczuwa. Można to zrobić pod nadzorem czyimś. Jest taki fajny kanał Życie bez stresu na YouTubie, gdzie chłopak, przepraszam, już nie pamiętam jego imienia, stosuje taką według Hawkinsa uwalnianie emocji i on te emocje nazywa i można się do takiej emocji konkretnej odnieść i zrobić sobie to z nim. Natomiast docelowo dobrze jest z czasem jednak nauczyć się szybko rozpoznawać, co w tym ciele się wydarza i na ile się da na bieżąco doświadczać tego, co się w nim wydarza. Czyli przenieść uwagę z sytuacji zewnętrznej na to wewnętrzne czucie. Takim częstym sygnałem z ciała u mnie było blokowanie splotu, ściśnięcie tu w splocie i nagle ten oddech, który nie mógł już wejść głęboko, tak? On wchodził dotąd i dalej się nie dało. U mnie była to głównie złość. Złość dlatego, że ja przez lata nie umiałam stawiać granic, nie umiałam się obronić, więc konsekwencją niestawiania granic jest to, że czujemy wkurw na ludzi, którzy te granice przekraczają.
Inną emocją taką dla mnie, chcę Wam podać parę przykładów, Wy sobie oczywiście znajdziecie swoje, była emocja smutku, której do dzisiaj mam dużo tego smutku nadal w sobie, która głównie ją czułam w sercu, na poziomie serca. Czułam tutaj takie zablokowanie, ściśnięcie. Trudno mi było się tak rozłożyć w klatce piersiowej, otworzyć ją i oddychać. Często czujemy coś w brzuchu, często lęki się pojawiają właśnie w brzuchu. I myślę, że najważniejszą rzeczą, a jednocześnie najprostszą i często najtrudniejszą, jest pozwolenie sobie tego poczuć. Bo to nasze nawykowe uciekanie od emocji prowadzi do tego, że jak zaczynamy tylko czuć, no to już idziemy w działanie, w pracę, w jedzenie, w sprzątanie, w spotykanie się z przyjaciółmi, żeby tylko nie czuć. Czyli ta ucieczka i blokowanie. Więc ja Was dzisiaj zachęcam do takiego świadomego obserwowania siebie. Bo świadome życie zaczyna się od świadomości czucia ciała. Mamy świetnie już nauczony umysł, wyuczony, wyszkolony. Umysł to takie nasze guru. Natomiast tam, gdzie idziemy w ciało i w emocje, umysł niewiele już ma do gadania. Tak naprawdę mówi się, że na przykład taki mocny lęk i wchodzenie w lęk i uwalnianie emocji to jest śmierć właśnie dla umysłu i dla ego. I te wszystkie techniki takie, które nas kiedyś chroniły i sposoby na to, żeby właśnie nie czuć tej emocji, które nam umysł wytworzył, udoskonalił, nagle trzeba porzucić, bo tym razem chcemy czuć. Chcemy czuć i otworzyć się na czucie także dlatego, że pamiętajcie, że życie pełnią życia to jest życie pełnią, czyli wysokie wibracje i niskie wibracje. Tak? Czyli emocje, które my w ciele odczytujemy jako przyjemne i te nieprzyjemne. Jak się zamykasz na, przepraszam, na na to, co w Twoim ciele trudne dla Ciebie do przeżycia, zamykasz się też na to, co piękne. A my tu żyjemy w świecie dualnym. Tylko przyjęcie, przytulenie, zaakceptowanie i przestrzeń na to, co trudne, otwiera nam tak naprawdę przestrzeń na to, co piękne.